Gmina Działdowo stała się oficjalnie właścicielem nowo wyremontowanego dworku w Turzy Wielkiej, kiedyś niszczejący, dziś dający mieszkanie 8 rodzinom.
Jesteśmy dzisiaj w Turzy Wielkiej na takim uroczystym przekazaniu aktu notarialnego pomiędzy Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa a Gminą Działdowo. W imieniu Gminy Działdowo oczywiście ten akt ja z rąk pana dyrektora odebrałem. Jesteśmy od dzisiaj właścicielem tego budynku, co na pewno spadają na nas pewne obowiązki, ale cieszymy się bardzo, że pozyskaliśmy nowy budynek, gdzie już przez pewien czas zostały te mieszkania zasiedlone. Wspólnie razem z panem dyrektorem, z pracownikami uzgadnialiśmy, kto ma tu mieszkać. W tej chwili jest to 8 mieszkań, w których mieszkają, powiem szczerze, od rodzin wielodzietnych po osoby samotne, starsze, schorowane, więc cały przekrój mieszkańców, który na dzień dzisiejszy mieszka w tym budynku. Ten budynek oczywiście z zewnątrz wygląda bardzo, bardzo dobrze, co czyni go takim fajnym budynku, bo jest to w centrum. Te centrum w tej chwili myślę, że jest już bardzo atrakcyjne, nie szpeci tej miejscowości, bo bardzo często nie tylko ludzie przejeżdżający przez tę miejscowość, ale sami mieszkańcy przed tym remontem opowiadali, że no, trzeba go zburzyć, bo no, naprawdę centrum wsi nie powinno tak wyglądać. Po kilku latach, gdy w 2006 roku zaczęto rozmowy o wyremontowaniu tego budynku, całą dokumentację stworzono, gdzie koszty tej dokumentacji poniosła gmina Działdowo, ale cały remont w 100% są to koszty Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Dlatego myślę, że jest to czas i miejsce, gdzie trzeba tu bardzo podziękować panu dyrektorowi Kierozalskiemu za to, że no, motywował i doprowadził do tego, że ten budynek w takim stanie i o takim wyglądzie w tej chwili jest.
To cieszy. Ja tutaj nie pierwszy raz jestem w takich wyremontowanych, odnowionych budynkach właśnie na obszarach popegeerowskich. To jest bardzo istotne, żeby te obszary były naprawdę dla ludzi, oddane budynki ludziom, żeby ludzie z tego mieli korzyść, bo taka jest potrzeba.
Lata zrobiły swoje dziesiątki lat, że trzeba było podjąć decyzję o tym, żeby jednak przeprowadzić kapitalny remont pod nadzorem konserwatora. I ten wygląd, który dzisiejszy tutaj mamy, to jest właśnie takie wspólne działanie nas, władz gminy oraz konserwatora.
Gratulujemy inwestycji przyczyniającej się do poprawy sytuacji mieszkaniowej, ale i wizerunku Turzy Wielkiej.